Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie tygodniowe od pierwszego do siódmego sierpnia Wagi. To jest czytanie dla wag. Pamiętajcie, kochani, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi z Was, więc bierzecie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawiacie. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam, że jesteście, że oglądacie, że lajkujecie, komentujecie. Cieszę się, że czytania Wam się podobają. Jeszcze raz doceniam to, że jesteście, no bo bez Was nie byłoby tego kanału, kochani. Zapraszam osoby, które oglądają i nie subskrybują jeszcze kanału, do zasubskrybowania i do włączenia dzwoneczka, który powiadomi Was o nowym filmie na kanale. Osoby, które oglądają mnie po raz pierwszy dzisiaj, zapraszam też do oglądania, również do subskrypcji. No i oczywiście cieszę się, że oglądacie. Kochani, zaczynamy dla wag od karty opiekuńczej na ten tydzień. Co dla wagu lisi? Jaka karta opiekuńcza dla Was na ten tydzień? A cele, kochani? Cele. Hmm? Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. No kochani, jakbyście nie wiedzieli, to proszę uprzejmie wyznaczyć sobie cel na ten tydzień, zapisać go i pochwalić się jego wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów, ponieważ no, tego tygodnia zostało niewiele, <laughs> niecały, tak? Już zaczął się tydzień dzisiaj, więc no kochani, taki cel, żebyście byli w stanie go zrealizować, sobie może najlepiej wyznaczcie w tym tygodniu, nie? Wiecie, żeby faktycznie była szansa jego wyznaczenia, realizacji i jeszcze żebyście zdążyli się nim pochwalić. Na pewno coś wymyślicie, kochani, jesteście oryginalni, twórczy. Ja Wam tego życzę, żebyście wyznaczali sobie cele i je realizowali. Pewnie, że tak. Mamy, mamy i cele i startujemy. Co dla wagulisi na bieżący tydzień? Co może się wydarzyć, co w miłości, co w pracy i w finansach i jaka rada dla wag na bieżący tydzień. Przekładamy.
Co może się wydarzyć? Co może wydarzyć się w miłości? Co w pracy i w finansach? Oraz jaka rada? A pod spodem jest rycerz pucharów, taki sobie oto gostek na koniku z pucharem do kogoś w czyimś kierunku, czy to wy, czy to ktoś w waszym kierunku. Pod spodem cesarz, kochani. To jest poważna sprawa. I kochankowie, kochankowie, obopólne zakochani. Widzicie, jak ta strzała Amora celuje mm, w kogo? No niestety w tą kobietę, stety albo niestety. A i jeszcze dziewięć pentakli. Powiem Wam, zaje fajnie macie na w tle czytania. A zobaczymy, jak będzie. A zostawimy to tło tutaj, żebyśmy pamiętali, żeby jeszcze zwrócić na nie uwagę. Czy to tutaj, kochani, widać? Średnio. A żeby być szczerym, to nie widać. Chodźcie tutaj. Aniołek. Jeszcze. Dobra, szybciutko. Mhm. E, wobec tego, co może się wydarzyć? Wagusie kochane? Może wydarzyć się dziewięć kielichów. No to wiecie co, jak zaczynamy tak kielichowo, to ja nie wiem, co to będzie w tym tygodniu. Emocjonalnie, uczuciowo, kochani. Może zamykacie jakiś ważny okres w waszym życiu. Z satysfakcją jak najbardziej. Może to być przyjemnie spędzony czas. Może już zaczęliście go przyjemnie spędzać. Nie wiem, może pojechaliście gdzieś na jakiś fajny urlop. Więc co się dziwić. Kochani, to wskazuje też na jakąś stabilizację, na osiągnięcie wyznaczonego celu, proszę, więc widzicie, jeden osiągnęliście najwyraźniej, więc macie sobie wyznaczać następny. To jest spełnienie, to jest taki ustabilizowany tryb życia. To jest takie zadowolenie spowodowane z posiadanej, udanej rodziny. Jeśli to dla kogoś, to fantastycznie, pomimo że to jest zadowolenie własne, miłość własna w dziewięciu kielichach <clears throat> też. Ale nie tylko, kochani, to jest takie bezpieczeństwo finansowe, może jakaś wygrana się szykuje też w grach losowych, albo po prostu takie pomyślne relacje z innymi ludźmi. Słuchajcie, no to jest to symbol takiej radości czerpanej z prostych przyjemności, czasem też z braku umiaru. Ehm, też może wskazywać na życie w dostatku, na jakieś miłe przyjęcia, uroczystości, na to, że macie być może spore grono znajomych, przyjaciół i dobrze się bawicie, albo po prostu tak będzie. No może to też być główne wydarzenia i miejsca, to mogą być też główne wydarzenia jakieś po prostu, słuchajcie, mm, em, spotkania towarzyskie, tak? Faktycznie, nie wiem, jakaś dobra zabawa. Może faktycznie jesteście gdzieś na urlopie i, i spędzacie go naprawdę <clears throat> wyjątkowo fajnie. E, co jeszcze? Hmm. Hmm, może tak jeszcze, słuchajcie, będziecie się skupiać właśnie na tych przyjemnościach i na takich chwilach szczęścia i będziecie czerpać z tego taką szczerą, prawdziwą radość. Ale poza tym to jest, wiecie, taka też wolność, to jest odnoszenie sukcesu we wszystkim, to są też zakończenia, no pewnie tych zrealizowanych celów, to jest szczęście emocjonalne. To jest, moi kochani, to jest też takie usatysfakcjonowanie i zarówno emocjonalne, jak i materialne, bo wiecie, w karcie dziewięciu kielichów to wy jesteście tacy samozrealizowani, samozadowoleni, e, wszystkie w zasadzie wasze pragnienia są w tej karcie spełnione lub spełniane będą. A nawet niektóre mogą przerosnąć wasze najśmielsze oczekiwania. Słuchajcie, to tak, żebyście się nie <laughs> zachłysnęli za bardzo tym. E, oczywiście nie odmawiam wam tych przyjemności, absolutnie. E, natomiast, no właśnie, mo- można się tak skupiać na tych przyjemnościach, że nie potraficie być może zachować umiaru, więc tam, nie wiem, może jednak zachowajcie jakiś umiar. Tam za dużo może nie korzystajcie z życia, jeśli nie musicie. <laughs> Żartuję teraz, ale bardziej miałam na myśli, słuchajcie, żebyście się nie zatracili w jakichś wysokoprocentowych trunkach przypadkiem, żebyście tego, wiecie, później nie odchorowali, bo e, le- lepiej, żeby tak nie było. Dobra, w każdym razie, mm, słuchajcie, jeśli jakaś osoba, wy możecie tacy być lub możecie mieć do czynienia z taką osobą, która będzie miała bardzo wiele do zaoferowania. E, może ta osoba się troszeczkę od innych osób e, mm, trochę od, odgradzać, izolować, e, ale może to być na przykład ten rycerz kielichów też, który idzie do Was z tym kielichem, albo chyba, że wy gdzieś do kogoś, albo ktoś do Was jednak. Słuchajcie, ta karta dziewięciu kielichów może wskazywać, jeżeli na przykład jakieś wydarzenia w miłości, to na przykład może być zapowiedzią, no właśnie tego emocjonalnego spełnienia, zadowolenia z życia, jakie prowadzicie z siebie, również z równowagi, słuchajcie, w miłości, w relacji, w związku. To jest, to jest taki, ta karta wskazuje po prostu na taki spokój, tak? A na przyjemności też fizyczne, też, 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 mogą być łały, mogą być seksy też. Spełnienie marzeń mm, i oddawanie się właśnie różnorodnym, słuchajcie, uciechom, korzystania z życia po prostu. Jeżeli miałaby ona rzutować na pracę, finanse, No to słuchajcie, wszystko układa się tak, jak zostało zaplanowane najwyraźniej. Wskazuje też na taką pełną harmonię współpracę, na dobre układy, na sprzyjające okazje. Na taką atmosferę przyjazną w miejscu pracy. Może też jakaś praca, którą wykonujecie, sprawia Wam radość w tym tygodniu. Właśnie, może radość sprawia zrealizowanie projektu, ukończenie zrealizowania jakiegoś celu. No i stąd te przyjemne spotkania mm, biznesowe w tak dobrej atmosferze dla niektórych, oczywiście dla tych, którzy nie są na urlopie. E, tak, tak, tak. Słuchajcie, co w miłości wobec tego? A w miłości osiem, przepraszam, siedem buław. siedem wróżbek, czyli siedem buław w miłości. No to tak powiem Wam, sobie lecicie dosyć... Yy, yy, no właśnie. A w miłości ma, możecie mieć jakieś nieporozumienia, możecie mieć jakieś trudności w zrealizowaniu jakichś zamierzeń. Może dla co po niektórych są to jakieś problemy w związku. Może tak być, albo wtrącają Wam się, wiecie, osoby inne, takie postronne, trzecie, koleżanki, psiapsiółki, przyjaciółki, koledzy, znajomi, nie wiem, z pracy, nie z pracy, może jakaś rodzina, może ktoś po prostu z otoczenia zewnętrznego. Wiecie, jak jest dobrze, czasem są tacy, którzy też i zazdroszczą, tak? Gdzieś, gdzie czują jakąś rywalizację, konkurencję, może to być jakaś też zazdrość, ale w związku z tym czasami wtrącanie się, wiecie, czasem osób trzecich, tam jak się, nie wiem, teściowa, czy teść, czy, czy rodzice czasem jak się wtrącają, tak, też nam to <clears throat> nie odpowiada, prawda? No chyba że partner będzie taki bardzo Wam docinający, będzie się droczył inaczej, <laughs> że będzie Was może irytował. No albo po prostu zawistne otoczenie, może tak być, kochani. Będzie może trzeba po prostu w jakiś sposób zawalczyć o coś, tak? O siebie, o kogoś, być może, tak? Może tak być. Mhm. To jest też, słuchajcie, opozycja, to jest też jakiś zysk, to jest jakieś zwycięstwo też. To może być też sukces zawodowy, pomimo że jest w, w miłości. Może gdzieś u kogoś jedno występuje w drugim. Tak czasem się zdarza. Czasem to są, słuchajcie, jakieś też kwestia tego, żeby może być upartym, żeby walczyć o swoje właśnie w miłości, bo tylko zdecydowane podejście i mądre posunięcia mogą doprowadzić Cię do zwycięstwa, Wago. Tak może być. Bo wiedz, że po niepowodzeniach ostatecznie i tak zwyciężysz, bo ta karta o tym mówi.
Także wyznacz granice, ale też uważaj mm, właśnie, bo masz tutaj, słuchaj, dobrą pozycję i, i nie walcz, jeżeli nie musisz tego robić, tak? Zastanów się po prostu, czy wal- warto o coś walczyć, o kogoś walczyć, czy warto podejmować walkę, bo być może warto ją odpuścić. Słuchajcie, czasami tak lepiej jest zrobić i wtedy osiągnie się lepsze rezultaty lub stwierdzi się, że może nie było warto po prostu. To jest też, kochani, tak jak wspomniałam, jest, może być możliwy jakiś konflikt, jakaś wewnętrzna walka, możliwe są jakieś ataki, wiecie, z zewnątrz, no właśnie, że będzie Was ktoś po prostu, no może to być jakieś zazdrosne, zawistne otoczenie, słuchajcie. Może to mówić o takiej sytuacji, o wystąpieniu takiej sytuacji, która będzie wymagała od Was determinacji i cierpliwości. Może tak być. Jeżeli będziecie mieć do czynienia z jakąś osobą, albo Wy będziecie tacy bardzo w ruchu, w biegu, tacy niespokojni, ale też pewni siebie, będzie trudno Was do czegoś przekonać, a może partner będzie, nie będzie Was mógł do czegoś przekonać i stąd jakiś konflikt, wewnętrzna walka, albo odwrotnie, Wy nie będziecie mogli kogoś do, do czegoś przekonać, tak? I tutaj w tej, w tej karcie osoba jest wierna po prostu swoim zasadom, jest taka asertywna, niezachwiana, właśnie oryginalna, z temperamentem, tak? Tak. Skarby. Co wobec tego w pracy i w finansach? O, a w pracy i w finansach jest, kochani, gwiazda. Jest duża arkana. Gwiazdeczka. Ta gwiazdeczka mówi Wam same dobre rzeczy. Mówi Wam, że to jest czas na dobre inwestycje finansowe. Że to jest dobry czas na pomysły, aby zarobić po prostu pieniądze dodatkowe. To są sukcesy w twórczej pracy też i dobre perspektywy na przyszłość. To jest spełnienie też dla niektórych z Was marzeń związanych z pracą zawodową lub po prostu z pracą twórczą, kochani. Um, co mogłoby się wydarzyć w pracy i w finansach w związku z gwiazdą? Mogłoby się, słuchajcie, no zawsze tutaj powiedzie się jakaś działalność artystyczna, którą być może będziecie chcieli y, się wykazać w tym tygodniu lub o niej myślicie, jeżeli jest to dla kogoś. A jeżeli nie, to po prostu jest rozpoczęcie zupełnie nowego etapu w życiu i to nawiązywanie nowych kontaktów, które odmienią Wasze dotychczasowe życie, kochani. Karta daje nadzieję na to, że wszystko się ustabilizuje, a, ból, a burzliwy okres w życiu już minął, tak? Jeżeli taki był. To jest też, słuchajcie, zachęta do tego, abyście podjęli kolejny krok i nie poprzestawali na małych rzeczach w swoim życiu, tak? Stąd może mowa o tych celach, abyście znowu wyznaczyli sobie cel, zapisali go, pochwalili się wynikami, a małe kroki poprowadzą Was do wielkich czynów. I może dlatego karta opiekuńcza Wam w przyszłym, w tym tygodniu o tym przypomina.
E, kochani, w gwieździe e, patrzycie przez pryzmat trzeźwego umysłu, jasnych wizji, dostrzegacie swoje szanse, e, macie jasność, nadzieję i spokój. I dokładnie to jest Wam konieczne, aby ruszyć dalej. Żebyście zaczęli zmierzać do realizacji wyznaczonych właśnie sobie celów. E, tutaj może być w tej karcie idealizm, może być samorealizacja, może być też samopoznanie i postawienie tego życiowego celu. Może być w tej karcie też wyzwolenie, może tam spod jakiegoś będziecie się despoty, tyrana w pracy wyzwalać, co po niektórzy, dlaczego nie? Może akurat i dlatego, słuchajcie, to nowe rozpoczęcie, nowy etap w życiu, bo może, słuchajcie, jakaś nowa praca albo zupełnie coś nowego, może nie pod tym kierownictwem, nie pod tym dowodzeniem, tak? Może boss się zmieni, a może to wy, słuchajcie, będziecie bossem, dlaczego nie? A tak może być, kochani, dla was też, chyba że jesteście już bossem, no to, to wystarczy wam yy, wyznaczenie kolejnego celu do jego realizacji. E, tak, kochani, mm, co wobec tego w radzie? Jaka rada, jaki wynik? No rada to dla Was kolejna druga duża arkana, to jest sąd ostateczny. Bardzo proszę. Karta sądu. A karta sądu radzi Wam, abyście wyzwolili się, wyzwolili samego siebie. Widzicie, gwiazda też mówi o wyzwoleniu. Więc być może coś ma to wspólnego tutaj u Was w pracy. Może też mówię do jakiejś osoby akurat, która ma drugą połowę w pracy, tak? Czy w firmie, bo czasami możecie razem firmę prowadzić, razem firmą zarządzać, albo po prostu być w pracy swoją drugą osobę, tak? I może stąd tutaj, słuchajcie, jakieś konflikty, jakaś walka wewnętrzna dla kogoś, a może to dla nikogo. No ale ten sąd, ta rada też trochę koresponduje z tą gwiazdą, czyli z tą sytuacją w pracy, która ma miejsce, tak? A może z tą zmianą właśnie, że, że tutaj pora na to w sądzie ostatecznym sąd radzi, patrzcie, trąbi po prostu jak u góry z tego rogu, mm, proszę, do tych tutaj wszystkich, <laughs> którzy aż z martwych wstali, powstali, bo to jest zmartwychwstanie, tak, z tych grobów. E, kiedy to usłyszeli, e, po prostu to jest rada, abyście wyzwolili samego siebie, abyście się wyzwolili być może spod kogoś, może spod czyjegoś, kocha-, kochani, mm, wiecie, czasami ktoś jest w stanie komuś tak, wiecie, zatruć życie, wiecie, jak w różny sposób, tak? Czasem ktoś jest negatywny, ktoś jest czasem toksyczny, ktoś czasem po prostu nas, czasem, znaczy nas, w sensie takim, że może byliście krytykowani, może Słuchajcie, no czasem ktoś ma mobbing w pracy, też może tak być. W pracy mogą mieć miejsce różne sytuacje i może się po prostu faktycznie wyzwalacie z jakichś ograniczeń, z jakichś, z jakiegoś miejsca lub spod, spod mm, zarządzania osoby, która no, była dla Was takim trochę despotą, tyranem. Może to dla kogoś i może takie wyzwolenie Wam jest potrzebne. Może po prostu potrzebujecie się z innego powodu wyzwolić, tak? A w każdym razie, no taka jest rada sądu, kochani, bo tak w pozytywnym aspekcie ta karta, a to jest mowa też o przebudzeniu się, takim, wiecie, takie przebudzenie po nocy, tak jak tutaj widać, i bezgraniczne możliwości. Takie duchowe też przebudzenie, takie odnowienie. Nagroda też często, być może, będzie. Odrodzenie, to jest takie błogosławieństwo i wyzwolenie się też z grzechów, słuchajcie, jeśli jakieś mieliście. <laughs> A jeśli nie, to po prostu, tak jak gwiazda mówi, żeby się spod czegoś lub spod kogoś wyzwolić, to sąd też Wam to radzi, kochani. W sądzie jaka osoba? Może Wy tacy jest radą, abyście byli, a może po prostu macie do czynienia z taką osobą. Jest w radzie, która jest wierna swoim ideałom, która spełnia się życiowo, ma jakąś życiową misję, tak? Może Wy tacy akurat jesteście lub będziecie. Słuchajcie, yy, sąd ostateczny, tutaj jako rada wiemy, że może się odnosić do pracy, może się odnosić do głównych wydarzeń, które będą miały miejsce w tym tygodniu, a może się też odnosić do miłości, więc na przykład e, karta sądu w miłości to też oznacza, że może pojawić się jakaś e, możliwość poznania nowego partnera. E, I może to być też przełomowy okres w Waszym życiu i właśnie jakieś też odrodzenie się w związku. Jeżeli nie nowy partner, to po prostu odrodzenie się w istniejącym związku, być może po tej walce wewnętrznej lub po takim, wiecie, konfliktowym, zawistnym otoczeniu. Może się wyzwolicie po prostu z okowów takiego otoczenia, bo może potrzebujecie się wyzwolić spod wpływów na przykład e, e, towarzyskich, tak? I osób trzecich, bo może tutaj tkwi problem. Dla każdego może być to co innego. Słuchajcie, dla kogoś mogą być to też zmiany jakieś w życiu rodzinnym. Może ktoś się rozwodzi, może ktoś zawiera małżeństwo, może komuś po prostu narodzi się dzidziuś. Lub się o tym dowie, lub właśnie przyjdzie na świat. Kochani, jeżeli jeszcze praca dla pracy i dla finansów, ta karta mogłaby wskazywać też na zmiany w miejscu pracy. No właśnie, kochani, może to być zmiana miejsca zatrudnienia. No właśnie, gwiazda też o tym mówi. No chyba że ktoś z Was po prostu, może jedna waga idzie na emeryturę, przechodzi, więc to może jakaś jedna jest, a jeżeli nie, to po prostu może być rzeczywiście zmiana w miejscu pracy lub w ogóle zmiana miejsca zatrudnienia. A, kochani, Ja myślę, że tutaj jest tak dużo rzeczy. Może to być też, kochani, słuchajcie, no to może być też dobry moment na założenie rodziny, właśnie na narodziny dziecka. To może być takie doznanie oświecenia, takiego olśnienia, zrozumienie czegoś. Może tak być dla niektórych. To też znowu mówi o talencie też twórczym. Hmm. Kochani, ja bym to pozostawiła jako radę, abyście się, bo ta karta ma bardzo wiele znaczeń w wielu kontekstach, aczkolwiek nie chcę tych kontekstów wszystkich tutaj wymieniać, bo to nie o to chodzi, bo nie dla wszystkich będzie wszystko. Jest to tydzień, krótka, krótki czas, ale na pewno gdzieś będzie rzutować ta zmiana i w gwieździe, bo to wielka arkana i w karcie sądu, więc jeśli nie wskazuje to na zmianę pracy, to w zmianę w związku, a może i w zmianę w relacji oraz w pracy. W każdym razie Wy jesteście, kochani, w głównych wydarzeniach samospełnienie, samozadowolenie, samorealizacja, miłość własna, miłość innych, rycerz pucharów w ogóle, cesarz to już jest taka, wiecie, prawdziwa, to jest taka ugruntowana, stabilna energia, to jest konkretna już taka osoba, ugruntowana, ustabilizowana. To też świadczy o długotrwałym, długotrwałej relacji, tak, że ona jest stabilna. Pomimo, że tu ktoś idzie z takim pucharkiem, wiecie, jeszcze, ale to powstaje z tego cesarz, czy to wy, czy ktoś do was z tym pucharem, powstaje cesarz i kochankowie, czyli obopólne zakochanie. I do tego mamy dziewięć pentakli. W ogóle już te pentakle to już jako kolejne już nie ma sensu, ale to jest i tak karta dobrobytu, tak? Słuchajcie, wiecie, że macie cele do realizacji, do wyznaczenia, kochani. Wyznaczcie sobie cele, zapiszcie go, pochwalcie się jego wynikami, a małe kroki prowadzą Was do wielkich czynów. A, bardzo ładne karty, bardzo pięknie. No w pracy chyba, że macie do czynienia z jakimś wodnikiem, a może to on był jakimś despotą albo tyranem, albo spod jego macie się, niego macie się wyzwolić. No nie wiem, może tak jest, może nie. To jest karta lwa. Jeśli radą dla kogoś byłby lew, ale to, tak, to, to może tak nie być dla nikogo, bo wiecie, znaki to nie zawsze mm, mają akurat znaczenie. Kochani, życzę Wam wszystkiego co najlepsze, najlepszych energii w tym tygodniu i buziaczki do następnego razu. Pa, pa!